Zbrodnie okropne, co mnie pokrywają, wszędzie są ze mną, wszędzie mnie ścigają.
Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego. Wyzwól go z więzów śmierci, daj mu udział w radościach raju z Twoimi świętymi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan Ciebie wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Miałeś w sobie jazz, ale taki jazz, który dostaje się od niebios i nie można się go nauczyć w żadnej szkole. My naprawdę przez ciebie jesteśmy lepsi. Dziękujemy ci za Blublule, za sforę, za pozłacany warkocz, wreszcie za muzykę i słowa. Nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie naszej ukochanej muzyki bez ciebie, ale ty przecież jesteś i będziesz. Postaramy się nie zawieść twojego zaufania i spowodować, żeby o tym, co najważniejsze, mówić wprost. Do zobaczenia w innym, lepszym świecie, gdzie prawdziwa tolerancja, tak ciągle dla nas ważna, jest na co dzień.
Drodzy przyjaciele, bliscy, wszyscy, którzy przyszliście pożegnać Staszka, tatę, męża, dziadka, przyjaciela i artystę.
Mam zaszczyt i odpowiedzialność, mówiąc dziś w imieniu najbliższej rodziny Stanisława, z serca, z miłości i z żalu, ale też z ogromnym poczuciem wdzięczności za życie, które mogliśmy dzielić z tak wyjątkowym człowiekiem. Wasza obecność tutaj w tym trudnym dla nas czasie jest dla nas ogromnym wsparciem. Dziękujemy za to, że razem z nami żegnacie kogoś, kto był nie tylko wybitnym artystą, ale przede wszystkim bliskim, kochającym człowiekiem, ciepłym, wrażliwym, z sercem wielkim jak dźwięk jego głosu.
Pięćdziesiąt lat temu napisałeś wiersz. Miałeś szesnaście lat. Była jesień, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok. I żebyśmy nigdy nie zniechcieli patrzeć na jesień, patrzeć na wszystko to, co już powiedzieli. Ludzie, abyśmy nigdy nie przestali czekać zimy. I żebyśmy nigdy nie zniechcieli całowania ust, zadarć głowy w chmury, abyśmy nigdy nie przestali czekać wiosny. I jeszcze, żebyśmy nigdy nie przestali śpiewać. Ludziom do przebudzenia, drzewom do tańca.
Rodzinie składam serdeczne, serdeczne wyrazy współczucia. Żonie, która wydała na świat czworo świetnych chłopaków. Żonie Ewie, wam wszystkim kuzynom, pozostałym ich rodzinom. Szczęść Boże.
Dzięki za jeden z najpiękniejszych czasów, jakie spędziłem w swoim życiu. Dziękuję Ci w imieniu i Sfory, czyli wszystkich muzyków, z którymi współpracowałeś w tej grupie, o której wspomniał <clears throat> kolega Piotr, ale również w imieniu grupy Tiebreak, z którą współpracowałeś przez wiele lat. Nie wspomnę już o duecie, gdzie powstały najpiękniejsze piosenki w moim życiu. Składam Ci wielki hołd i Miłość, którą mam do ciebie, bo ona się nie kończy.
Bardzo mi się z dziadkiem poprawił kontakt yy, w tym roku i w ogóle jakoś tak na początku, bo pamiętam, że wcześniej nie miałem za dobrego i tęsknię za tymi na przykład kawami czy coś yy, na Saskiej albo na przykład do restauracji. I pamiętam, że miał przyjść na nas koncert, właśnie z nim gadałem ostatnio, że przyjdzie. czternastego miał przyjść, bo powiedział, że specjalnie dla nas będzie miał czas, żeby przyjść na ten koncert i tak mam nadzieję, że tam będzie jednak, że tam przyjdzie na ten koncert właśnie tego czternastego. I to tyle chciałem powiedzieć.
Staszku, chciałem Ci serdecznie podziękować za całe wsparcie dla tej idei, że byłeś z nią od samego początku do samego końca. No świat jest jaki jest. Bez Ciebie na pewno lepszy nie będzie. Bardzo nad tym boleję i rzadko tego używam. W wyjątkowych sytuacjach kiedyś napisałem: poszedł tam, gdzie inni już są, a jeszcze nas nie ma. Tylko co zrobić z tym jeszcze? Dzięki, jestem dumny, że mogłem Cię poznać.
Cudowna osobowość, o ogromnym sercu, o wrażliwości ogromnej. Ja osobiście nie znałam pana Soyki, ale nie miałam nigdy takiego wrażenia, będąc na jego koncertach. Ciągle mi się wydawało, że jest ktoś bardzo bliski, bo on miał w sobie bardzo dużo pokory. Poza tym y, walczył o to, żeby były bardzo dobre teksty, czyli nie byle co, Osieckiej, Młynarskiego, ale sam też przecież też pisał bardzo dużo tekstów. Przecież o życiu tak normalnie pisał, o swoich dzieciach, synach, które odeszli, prawda, jako młodzi ludzie, tak?
Bo on był w takim fajnym miejscu, to znaczy był tak między tak zwanym polskim undergroundem a, a, a mainstream. I to, to była bardzo ważna sprawa, bo on się e, przyjaźnił właśnie z tymi ludźmi, którzy byli, że tak powiem, niezależni. E, no był oczywiście fantastycznie, fantastycznym artystą i, i też, i też jakby mieszał style, jak gdyby, tak, że, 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 że jednocześnie jakiś uprawiał jazz i, i, i piosenkarstwo i, i to wszystko miało znaczenie, ja myślę, dla, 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 dla naszych uszu. Myślę, że, że uwrażliwił wielu ludzi, no szczególnie fajne teksty śpiewał i tak dalej. To jest wszystko bardzo ważne dla, dla świadomości.
Przyjechaliśmy specjalnie z sentymentu, dlatego że pięknie śpiewał pan Stanisław i pomimo, że mieszkamy tak daleko, czterysta kilometrów, poświęciliśmy ten czas i przyjechaliśmy. Tylko i wyłącznie dlatego.
Ja mogę śmiało powiedzieć, że Stasio był bardzo bliską mi osobą, moim przyjacielem. Spędziłem z nim wiele czasu.
I na wspólnych projektach, i prywatnie. Był gościem mojego benefisu w Szczecinie. Był człowiekiem złożonym dla mnie z samej muzyki. Uwielbiałem go, kochałem jego muzykalność. A oprócz tego kochałem jego stosunek do życia, taki, który pozwalał mu na życie bez przeszkód, życie z przyjaciółmi i właśnie życie związane z muzyką. Z tej strony go najlepiej znałem.
Mhm.
Stanisław Soyka to był mój, mogę powiedzieć, przyjaciel. Śpiewaliśmy razem. Zdarzało mi się mieć taki zaszczyt. Ostatnio w Opolu mieliśmy wspólną garderobę, no jakże miałem nie przyjść. Wspólne śpiewanie. Znam jego życie od początku.